To chyba jakaś prowokacja. Nie wierzę, że ktoś mógł takie pytanie zadać. Mamy polityczne prezydium, co broni ministra. Czy Naczelna Rada Łowiecka zmieni nazwę na Naczelna Rada Łowiecka 2050? Dzień dobry, Daszbur. Szanowne koleżanki, szanowni koledzy. Witam Was bardzo serdecznie na naszym oficjalnym kanale Naczelnej Rady Łowieckiej na YouTube. Dzięki tej platformie chciałbym z Wami się lepiej komunikować, opowiadać o tym, nad czym pracujemy, jakie mamy problemy i odpowiadać na Wasze pytania, które zadajecie w naszych mediach. A więc zaczynamy. Czy bierzecie pełną odpowiedzialność za to, co zrobi Ministerstwo Klimatu? No nie, nie możemy wziąć odpowiedzialności za czyjeś czyny, słowa i działania. My rozmawiamy z Ministerstwem Klimatu i Środowiska, my rozmawiamy z panią minister Hennig-Kloską, my rozmawiamy z panem ministrem Mikołajem Dorożałą. Oczywiście, że tak, bo tylko dialog buduje, ale nie, nie możemy wziąć w żaden sposób odpowiedzialności za to, co oni zrobią. Możemy natomiast, i to robimy, walczyć o nasze sprawy jak najmocniej potrafimy i wykorzystując wszystkie dostępne narzędzia administracyjne, jak choćby nasi ludzie, którzy będą w zespole do spraw szeroko rozumianej reformy polskiego łowiectwa, a będą tam członkowie, którzy zjedli zęby na naszej pasji. To będą naukowcy z dużym doświadczeniem, ludzie, którzy znają temat od podszewki i na pewno nie dadzą się zagiąć nikomu nam nieprzychylnemu. Mamy polityczne prezydium, co broni ministra. Muszę przyznać, że nie bardzo rozumiem to pytanie. Czy my bronimy? Jedynej rzeczy, szanowni koleżanki, szanowni koledzy, jakiej bronimy, to jest Polski Związek Łowiecki, to są wszystkie Diany, wszyscy myśliwi i tylko w tą stronę. Jestem zaskoczony, ale cóż, może komuś coś przyszło dziwnego do głowy. Może w jednym z kolejnych pytań rozwinie tą myśl. Czy Naczelna Rada Łowiecka zmieni nazwę na Naczelna Rada Łowiecka 2050? Wybaczcie, powstrzymam się od komentarza i odpowiedzi na to pytanie. Dlaczego w zespole do spraw reformy łowiectwa nie ma żadnego rolnika ani leśnika? To nie jest prawda, bo zgodnie z ustaleniami, jakie zawarliśmy z Ministerstwem Klimatu i Środowiska, w tym zespole będą przedstawiciele Ministerstwa Rolnictwa i będą również leśnicy. Czy mamy wiedzę, jaka jest liczba przeciwników łowiectwa w organizacjach, których konsultantów zaprosiło Ministerstwo Klimatu i Środowiska?
Nie mam takiej wiedzy, jaka jest dokładna ich liczba, ale na pierwszy rzut oka po tych pierwszych spotkaniach mogę z dużą dozą prawdopodobieństwa, z dużą dozą pewności stwierdzić, że nas jest zdecydowana większość. Pamiętajmy, że reprezentujemy ponad 100-letnie zrzeszenie, które ma około 130 tysięcy członków. Jedyna różnica, jaka jest między nami a przeciwnikami łowiectwa, przeciwnikami reprezentujących organizacje antyłowieckie, jest taka, że oni są głośniejsi niż my. Dlatego to chyba powinniśmy wspólnie zmienić. Skoro myśliwi płacą składki, z których pokrywane są szkody łowieckie, dlaczego organizacje ekologiczne, które chcą mieć wpływ na zmiany, które mogą być w skutkach dla polskiego rolnictwa i gospodarki, za swoje decyzje lub lobby nie poniosą odpowiedzialności finansowej? No to jest bardzo dobre pytanie. Znam takie przypadki z Francji, gdzie różnego rodzaju organizacje antyłowieckie nie dopuszczały do prowadzenia odpowiedniej gospodarki łowieckiej i wtedy dane koła czy tam dane zrzeszenia łowieckie wysyłały im faktury, które musieli zapłacić za szkody i w tym momencie skończyło się blokowanie polowań i polityka antyłowiecka bardzo się zmieniła. Ale jako ciekawostkę mogę powiedzieć, na jednym ze spotkań, które odbyliśmy w Ministerstwie Klimatu i Środowiska, w obecności również wiceministra rolnictwa, został podniesiony postulat, aby na 5 lat zakazać całkowicie polowania na wszystkie gatunki, na jakie tylko można w naszym kraju, zbadać sytuację i wtedy wprowadzić racjonalną gospodarkę łowiecką. Wymiana spojrzeń między chociażby mną, łowczym krajowym, a wiceministrem rolnictwa była bardzo wymowna. Spuściliśmy na to zasłonę milczenia, chociaż z drugiej strony może by im dać taki <laughs> pretekst, żeby wprowadzić taki zakaz na 5 lat na wszystko? No, to chyba uświadamia nas, z kim mamy do czynienia i jak ci ludzie nie do końca wiedzą, o czym mówią. Skoro my mamy się badać co roku, to może ekolodzy niech też przechodzą badania psychiatryczne co roku. No, raczej tu będzie krótki komentarz. Nie będę odnosił się za bardzo do tego pytania, ale my jako środowisko łowieckie, my jako Diany, jako myśliwy chyba nie boimy się żadnych badań. Oczywiście to musi zostać uregulowane w sposób odpowiadający wszelkim normom, wszelkim przepisom i wszelkim obyczajom. Nie może być to robione pod żadne dyktando. Musi być to po prostu szeroko skonsultowane, ustalone, tak żeby to nie wprowadzało chaosu, bo jak już powiedziałem na początku, my się żadnych badań nie boimy. Bardzo kiepsko, że nie zostały wybrane nowe komisje problemowe. Nie uważam, że ważniejsze są prawne, statutowe i tak dalej, bo w czasie, gdy jesteśmy atakowani z każdej strony, świeża krew w komisjach kultury, edukacji czy promocji jak najbardziej są zasadne i mogły już robić fajną robotę. Zmarnowane 3 miesiące, które pokazują, że dalej ekipa blisko Naczelnej Rady Łowieckiej nie potrafi się dogadać, a jedynie licytuje, kto ważniejszy.
No tu muszę bardzo nie zgodzić się z postawioną tezą. 3 miesiące nie są zmarnowane. Wykonaliśmy bardzo dużo pracy, której nie widać. Jest mnóstwo zaszłości, mnóstwo problemów administracyjno-prawnych, z którymi się borykamy. Jak chociażby proszę sobie wyobrazić, że dopiero na ostatnim posiedzeniu udało nam się uzyskać zgody, aby przekazywać całą korespondencję drogą elektroniczną, co już znacznie skróci łańcuch informacyjny i będziemy mogli jeszcze szybciej pracować i ustalać, uchwalać kolejne rzeczy, powoływać kolejne komisje i ruszyć do pracy z kopyta z pełnym dynamizmem, tak jak potrzeba. Także cierpliwości dopiero zaczęliśmy, jesteśmy na samym starcie, rozgrzewamy się tak jak dobra drużyna sportowa. Czym zasłużyła się nowa Naczelna Rada Łowiecka w ostatnim czasie? Jesteśmy na samym początku naszej drogi. Bardzo dużo pracujemy, ciężko pracujemy. Niektórych rzeczy nie widać, niektórych efektów nie zobaczycie, bo mają one naturę administracyjno-prawną. Ale co możecie zobaczyć i z czego już jesteśmy dumni, to powołanie Komisji Nauki przy Naczelnej Radzie Łowieckiej, które to odbyło się szerokim echem nie tylko w mediach łowieckich, ale również i w tych ogólnopolskich. Jesteśmy drużyną, która dopiero rozpoczyna mecz o Polski Związek Łowiecki, więc na podsumowania przyjdzie jeszcze czas, ale oczywiście przyjmujemy każde słowa krytyki, podpowiedzi i sugestie. Dlaczego Naczelna Rada Łowiecka nie uczestniczy w debatach w Sejmie? Uczestniczymy w rozmowach w Ministerstwie Klimatu i Środowiska. Jeżeli chodzi o debaty, to dużo więcej pracy wykonują merytoryczni pracownicy Zarządu Głównego w pracach komisji i podkomisji. Gratulacje pomysłu powołania Komisji Naukowej Naczelnej Rady Łowieckiej. Jakie były kryteria co do wyboru członków? A więc Komisja Naukowa to jest takie oczko w mojej głowie i ja tutaj ponoszę pełną odpowiedzialność za powołanie jej przewodniczącego, czyli profesora Gwiazdowicza, któremu delegowałem powołanie reszty członków, dobranie sobie całego zespołu merytorycznych, ludzi z wiedzą, ludzi z doświadczeniem, ludzi z pasją, którzy będą wypracowywali jak najlepsze rozwiązania dla naszego zrzeszenia. Kiedy zostanie wprowadzona strategia dla łowiectwa? Ile uda się z tej strategii realnie wprowadzić i w jakim czasie? Czy polskich myśliwych stać na wprowadzenie tej strategii? Czy Naczelna Rada Łowiecka i Polski Związek Łowiecki wie, jakie będą koszty tej strategii? Czy to będzie się wiązało z podwyższeniem składki albo utworzeniem specjalnego funduszu? Szanowne koleżanki, szanowni koledzy, temat bardzo istotny i nagramy o tym osobny odcinek, a wszelkie informacje dotyczące strategii znajdziecie na naszych stronach internetowych pod koniec kwietnia. Gdzie w tym roku będzie Hubertus Ogólnopolski?
Hubertus Ogólnopolski jest obecnie w fazie planowania, ale z całą pewnością nawiążemy do najlepszych i najstarszych tradycji łowieckich. Protest myśliwych. Dlaczego Prezydium Naczelnej Rady Łowieckiej nie było? Szanowne koleżanki, koledzy, nie jest to prawda. Wszyscy członkowie Naczelnej Rady Łowieckiej aktywnie uczestniczyli w protestach w takiej czy w innej formie, czy u siebie regionalnie, czy centralnie. To, że kogoś nie było fizycznie w Warszawie podczas protestu, to nie znaczy, że w nim nie uczestniczył. Niektórzy z nas aktywnie reprezentowali Naczelną Radę Łowiecką i Polski Związek Łowiecki, chociażby w rozmowach z Ministerstwem Klimatu i Środowiska. Więc materia jest złożona, ale proszę mi uwierzyć, wszyscy działaliśmy, działamy i będziemy działać o dobro polskiego łowiectwa i wszyscy działajmy razem i trzymajmy się razem. Wiem, że niektórzy zarzucają mi, że nie było mnie widać na protestach. No w sumie łatwo mnie zauważyć albo nie zauważyć. Ale już mówiąc całkiem serio, szanowne koleżanki, szanowni koledzy, niektóre osoby zarzucają mi brak mojej obecności podczas tego protestu, ale te osoby akurat doskonale wiedzą, jaką miałem sytuację rodzinną i uważam tego typu pomówienia, insynuacje w moją stronę za bardzo niesprawiedliwe, a wręcz żenujące i nie będę się do nich więcej odnosił. A jeżeli ktoś ma coś mi do powiedzenia, może to zrobić w rozmowie prywatnej, a nie używać do tego mediów. Dlaczego zachowujecie się jak wierchuszka, kiedy przyjeżdżacie do nas na wieś na polowania, to wam pachnie i smakuje nasz swojski chlebuś z masełkiem, a jak potrzebowaliśmy waszego wsparcia stojąc na barykadach, to się schowaliście jak kundle do budy. To chyba jakaś prowokacja. Nie wierzę, że ktoś mógł takie pytanie zadać. Wszyscy jesteśmy członkami Polskiego Związku Łowieckiego na tych samych zasadach. Mamy swoje struktury, wszyscy doskonale je znamy, rozumiemy. Każdy z nas ma związek z wsią, każdy z nas ma związek z rolnikami, z pachnącym chlebkiem i smacznym masełkiem też, jak najbardziej. Ale szanowne koleżanki, koledzy, skoro właśnie zwracamy się do siebie w takiej formie grzecznościowej, to też używajmy grzecznościowego języka, nawet w komentarzach. Na jakim etapie są wprowadzane zmiany na liście zwierząt łownych? Na razie do żadnych zmian nie doszło, a wszelkie zmiany, jakie mają ewentualnie zostać wprowadzone, będą w oparciu o opinię Zespołu do Spraw Reformy Łowiectwa i opiniach naukowców, tak aby to wszystko było z korzyścią dla polskiej przyrody i dla naszego ekosystemu. Dzieci na polowaniach, kiedy wrócą? No, ważny temat dla wszystkich myśliwych, dość drażliwy w przestrzeni publicznej.
Kiedy wrócą? Mam nadzieję, że jak najszybciej, że będziemy mogli wychowywać swoje pociechy zgodnie z naszymi przekonaniami, z naszym sumieniem, ale do tego jest potrzeba nowelizacji ustawy Prawo łowieckie, nad którą wiem, że już są prace. Dlaczego 30 tysięcy niezrzeszonych nie chce być w kołach łowieckich? Czy uporządkujecie patologię w kołach łowieckich? Dlaczego nie ma łatwego dostępu do kół łowieckich dla nowo wstępujących? Oczywiście to są ważne problemy, z którymi borykamy się na co dzień i próbujemy je rozwiązać. Sami wszyscy, koleżanki i koledzy, doskonale wiemy, z jakimi, w cudzysłowie, patologiami się borykamy, z jakimi trudnościami. My chcemy naszym zadaniem i my chcemy zrobić nasz związek bardziej otwarty, bardziej przyjazny, bardziej transparentny i na dużo prostszych i jaśniejszych zasadach, tak aby każdy z nas, już obecnych członków Polskiego Związku Łowieckiego, mógł się odnaleźć i tak, aby zachęcić całe nasze społeczeństwo do wstępowania w szeregi rycerzy Świętego Huberta. Co Naczelna Rada Łowiecka robi w przypadku nieprawdziwych informacji o łowiectwie podawanych przez media na przykładzie stacji TVN? Czy mamy plany, jak poradzić sobie z hejtem na myśliwych? Koleżanki, koledzy, właśnie pracujemy nad tym, jak radzić sobie z tego typu rzeczami. Oczywiście prowadzimy monitoring mediów i niebawem już, mam nadzieję, że to już niebawem, dział prawny będzie miał wszystkie narzędzia do tego, aby reagować z całą stanowczością na nieprawdę, jaką rozpowszechniają różne instytucje, różni ludzie. Musimy to prostować, musimy społeczeństwo edukować, musimy mówić o tym, co faktycznie robimy. Jeżeli chodzi o sprawę hejtu, sam się z tym spotkałem, sam się z tym borykam, jestem poddawany ciągłej krytyce, niekoniecznie konstruktywnej, więc i tutaj też na to znajdziemy sposób, bo nie może być tak, że na każdego z nas jest wylewane wiadro pomyj, są kierowane groźby, w tym te karalne. Na pewno na to nie pozwolimy, wypracujemy odpowiednie mechanizmy, abyśmy mogli się bronić. Czy łatwiej było być kapitanem reprezentacji Polski, czy prezesem Naczelnej Rady Łowieckiej? Dobre pytanie. Odpowiedzialność i presja jest chyba taka sama i w reprezentacji Polski, i w Naczelnej Radzie Łowieckiej. Czy masz czas dla rodziny? Jestem w ogóle bardzo zajętym człowiekiem, tego czasu mam mało, ale staram się go wykorzystywać jak najlepiej. Czy oprócz siatkówki i łowiectwa masz jeszcze jakieś hobby, pasje, zainteresowania? W ogóle sport i łowiectwo pochłaniają mi tyle czasu, tak samo jak życie zawodowe, życie rodzinne. Mam małe dzieci, dwóch młodych chłopców bardzo dynamicznych. Nie mam już czasu i chyba nawet ochoty na inne pasje. Kocham łowiectwo, kocham sport i to mi w zupełności wypełnia całe moje życie. Jak twoja rodzina radzi sobie z hejtem, który cię dotyka?
Moja żona, podczas gdy byłem jeszcze zawodowym sportowcem, usłyszała na mój temat, na swój temat już dosłownie wszystko. Teraz jest podobnie, chociaż niektórzy przekraczają granice w krytyce, ale sobie z tym radzimy i wychodzimy z tego obronną ręką. Czy mundur kupiłeś, czy szyłeś na miarę? No, nasz strój organizacyjny dla mnie, na ludzi o moich rozmiarach można kupić w każdym sklepie ze strojem organizacyjnym dla ludzi o moich wymiarach. Czy w twoim domu jada się tylko dziczyznę? Nie, nie tylko dziczyznę, oczywiście, że nie, ale dziczyzna króluje, tego mięsa jest najwięcej, dla nas jest ono najzdrowsze, najsmaczniejsze i mamy największą radość z jego jedzenia. Czy są plany zmiany munduru, bo ten jest przestarzały? Jeżeli chodzi o nasz strój organizacyjny, pracujemy nad pewnymi delikatnymi zmianami, korektami. One nadejdą, ale to jest jeszcze pieśń przyszłości. Koleżanki, koledzy, dzisiaj wyczerpaliśmy już wszystkie pytania. Jeżeli podoba Wam się taka forma komunikacji, dajcie kciuk w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco z pracami Naczelnej Rady Łowieckiej, subskrybujcie nasz kanał. A ja czekam na Wasze opinie, komentarze i pytania. Do usłyszenia, do zobaczenia. Darz bór.